Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, to jest kolejny odcinek Mirror's Edge. Okej, udało się, udało się, udało się. I tutaj rozpęd. Tu, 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 tu. To jest bodajże piąty odcinek Mirror's Edge. Inaczej. Nagrałem 2 minuty, dostałem telefon, to stwierdziłem, że dobra, zaczynamy jeszcze raz. Uwaga, wysokie napięcie. Mam się dostać gdzie? Tam gdzieś się mam dostać, okej. O, tutaj mamy jakiś guzik. Dobra, wskakuj tutaj. Ula. Okej, rozpęd. I skaczemy. <laughs> No, więc stwierdziłem, że początek nagram sobie jeszcze raz. Tak, żeby nie było żadnych problemów. Lecimy sobie na spotkanie naszych dwóch miłych bandziorów. Naszego szefa ochrony. A, tutaj miałem się dostać. Okej.
Szukam planów tego miejsca, to istny labirynt. Bardzo tu cicho, nie dziwota, że Ropeburn je wybrał. Ale jeśli korzysta z helikoptera, to pewnie chodzi o jakiś dach. Będziesz musiała dostać się wyżej.
Okej, już tutaj widzę. Już tutaj coś znalazłem. No, mamy tutaj kratkę wentylacyjną, przez którą pewnie się musimy przedostać w dalsze rejony. I coraz wyżej. Mam nadzieję, że dobrą drogę wybrałem, bo nie jestem pewien, czy w tamtym pokoju też czegoś by nie było ciekawego. Ale te kratki słabe?
Przeszłaś?
No powiedzmy.
A więc nie.
Really? Okej, zawsze jest szansa taka. Tak, o to chodziło. Dobra. Jeden. O, fuck, jak dobrze, że tam było drewno. <laughs> Naprawdę. Dobra, muszę popisać się moim parkurem jeszcze raz.
Jak to mawiają, do 50 razy sztuka. Albo do 150. <laughs> Jak to mawiają, do miliona razy sztuka. Jak to mawiają, do miliarda razy sztuka. Jestem ciekawy, ile ten odcinek będzie trwać przy tym moim lamieniu dzisiaj. Dobra, tutaj mi się udało wskoczyć znowu. Dobra, tutaj też na luzie. Okej, tutaj też było spoko. A ja tutaj mogłem wskoczyć, a ja próbowałem na to wskoczyć jakoś tak bardziej wyrafinowanie. Really? Okej, teraz to wyszło. Co tu mogę zrobić? Tutaj mogę przejść w taki sposób. No już widziałem tą szczelinę, okej. Ale no chyba nie o to chodziło. Albo musiałem gdzieś znaleźć jeszcze coś. Albo tu jest jeszcze jakaś... Tam jest. Dobra, wskakuj na to. Wait. Dobra, to pewnie o to chodzi.
Nie, nie mogę się na to wspiąć. Trochę za daleko, na to wychodzi. Okej, teraz wyszło. Zakręć nam tą rurę. Faith. Ty nie jesteś Kate Beckett. Odświeżyłem sobie kasle jakiś czas temu, więc tak troszeczkę. Wiem, że prawie nigdzie nie da się znaleźć kasla, ale udało się. Mam całego i zdrowego kasla.
Miller!
Poważnie?
Cholera. Nigdy nie ufać psom. Jest z Roburnem. Sam pewnie siedzi po uszy w Ikarze. Idę tam. Zobaczymy, czego dowiem się o Pope'ie i Kate.
Dobra, tutaj nie ma sensu próbować. Tu spróbujmy wbić sobie i klatką schodową, jak normalny człowiek.
Wysłał cię? Możecie mi skoczyć. Mnie się nie grozi.
Zaraz zapamiętam tę kwestię na pamięć.
Faith?
Nic mi nie będzie. Lepiej mów szybko, bo widzę, jak pocą ci się ręce.
O.
Wystawiłeś Kay Connors, prawda?
Tę policjantkę? Tak.
To miał być glina, prawda?
Nie wchodzę w politykę.
Kto zabił Popa? Ty?
Nie! Ja zatrudniłem profesjonalistę.
Kto?
Spotkanie mam jutro o 2:00. Atrium w galerii handlowej. Poznasz ich!
Po co widziałeś się z Millerem?
Ha! Na pewno zżera cię ciekawość. Wciągnij mnie, to ci powiem.
Uważaj na niego.
Spróbuj sztuczek, a już po tobie.
Okej, spoko. Wow, wow, wow!
Cholera, Merk, ktoś strzela. Mają Roburna. Co jest?
Niebiescy zaraz wpadną na waszą imprezkę. Zjeżdżaj, Faith.
No problem. Ja już stamtąd uciekam. Nie ma problemu.
Tam jest!
Dobra, muszę to zrobić bardzo mądrze, bo przed chwilą to spierdzieliłem. I to na całego.
Zauważono podejrzaną.
Utrzymać pozycję.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Dobra. Spadłem z szybu. Akurat mi się udało to ogarnąć. Dobra. To chociaż wiemy, co trzeba zrobić. A, ona sama zjedzie. Ha. Dobra. Nieźle to mnie poskładało. Co teraz? Wstaniesz? Wstałaś, Fate, super. I co teraz? A, tu i tędy. No problem.
Chyba Scyzor miał rację, że Ropeburn za tym stoi. Ciekawe, kim jest ten jego profesjonalista. Wzmacniam twój sygnał. Spróbuj znaleźć przejście.
No problem. Staram się to zrobić jak najszybciej tylko mogę.
No ja to teoretycznie widzę, co mam tu zrobić, tylko muszę najpierw to zrobić, prawda? Dobra, wyszło. Dobrze, że ja to naprawdę widziałem, co mam zrobić, ale jakoś nie mogłem.
Sygnał ustawiony. Chyba zgubiłaś niebieski. Na jakiś czas. Wygląda na to, że stacja Riding Park jest zamknięta. Coś tam remontują.
No, na to wygląda. Mamy się dostać tu. Którędy? Pewnie z tego rusztowania będę musiał przeskoczyć, żeby na to rusztowanie się dostać. Muszę chyba z tego. Dobra, da radę to zrobić. I to w miarę łatwy sposób.
O rany, niebiescy pakują się do metra. Musisz zejść niżej, Faith.
Muszę zejść niżej. Tak mówisz? Dobra.
Niebiescy na wprost. Faith, szykuj się do starcia.
Nie ma problemu. Fight nie da rady. To nikt nie da rady. <laughs> Dobra, wyszło, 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 wyszło. Ten skok mi wyszedł za pierwszym razem. Tak. Aha, super.
Okej. Okej, to o to chodzi. A ja tam próbuję jakieś manewry, inne szmery, bajery. Za szybko. Okej, <laughs> wyszło teraz. Jezus Maria. Out of order. No. No nie mogłem tego po prostu pierdzielnąć.
Niebiescy coraz bliżej. Ruszaj się, Faith. Tracę twój sygnał.
Dobra, udało się, udało się, udało się. Spierdzieliłem przed kolejnym pociągiem. Dobra, no już zabij mnie. Dziękuję. Za szybko.
Dobra. Uff, udało się na styk. Dobra, wskakuj, wskakuj, Faith i uciekamy. Okej. Powiedzmy, że to się udało. Myślałem, że tam jakoś będę musiał pokombinować, ale nie o to chodziło. Na moje szczęście. No okej, a wyszło.
Dobrze, mam cię z powrotem. Wygląda to na pomieszczenie wentylacyjne. Spróbuj wyłączyć wiatraki. Za nimi są zwykle tunele dla obsługi.
No spoko, to się tam muszę dostać, tak? Nie mam zielonego pojęcia, na jak długo wyłączyłem, to się wolę pośpieszyć. Chciałem to zrobić szybciej. Nie wyszło.
Faith pociągi. Spróbuj pociągów.
Jak mam spróbować pociągów?
Faith pociągi. Spróbuj pociągów. Faith pociągi. Spróbuj pociągów.
Bo nie rozumiem tego.
Faith pociągi. Spróbuj pociągów.
Fate pociągi, spróbuj pociągów.
Faith pociągi. Spróbuj pociągów.
Dobra. Co, udało mi się? Czy mi się nie udało?
Ja nie mogę znaleźć znaku. Znajdź wyjście z Amaru.
Dobra, widzę Subway Surfer. W tej gierce byłem dobry.
Cholera, niebiescy zatrzymują pociągi w tunelach. Za plecami masz pociąg, zmiataj stamtąd.
Wiem, spoko. Udało mi się.
Dobra robota. Nie. Jeśli wpadniesz w tarapaty, Celeste jest w pobliżu. Pomoże ci.
Dobra, <laughs> dobrze, że jest Celeste w pobliżu.
O czym myślisz?
O mordercy.
Tak?
Tak, o mordercy Pope'a. Dostałam cynk o spotkaniu w New Eden Mall. Chyba tam zajdę.
Cholera, Faith, czemu to robisz? To nie twoja walka, nie wiem, schowaj się gdzieś.
Kiedy byłam dzieckiem, nie lubiłam dawnego miasta. Moi rodzice lubili. Przynajmniej uważali, że coś warto chronić. Mama i tata przyjaźnili się z Pope'em. Organizowali protesty, pikietowali przed biurem burmistrza, zabierali nas na pochody. Wtedy nie rozumiałam, dlaczego.
Merk mówił, że twoja mama zmarła.
Zabili ją w czasie zamieszek w Śródmieściu. Marsz z tragicznym finałem.
Przykro mi.
Potem jakoś nasze drogi się rozeszły. Ojciec sobie tego nie wybaczył, a ja po prostu niedługo później odeszłam. Nie potrafiłam mu wybaczyć.
I wtedy poznałaś Merka?
Nakrył mnie na włamaniu do jego mieszkania.
No coś ty, nikt o tym nie wspominał.
Zaproponował szkolenie. Wydawało mi się, że to dobry sposób na zejście z ulicy. Niewiele więcej mi zostało.
To, co teraz robisz, to najszybsza droga do grobu.
Wrobili w to moją siostrę. Muszę oczyścić jej imię. Jestem jej to winna. Przetrwam. Tym się przecież zajmujemy.
Przetrwanie jest przereklamowane. Trzeba też trochę pożyć.
Pójdziesz ze mną jutro? Przydałaby mi się pomoc.
Nie mogę. Drake ma dla mnie robotę. Mówi, że za dużo się obijam. Słuchaj, muszę iść.
W porządku. Wkrótce znowu będą do mnie strzelać. Ruszaj.
Faith, uważaj na siebie.
Czy ten odcinek mogę nazwać babskimi pogaduchami?
Galeria handlowa New Eden jest na wprost, ale uważaj, niedaleko będzie przejeżdżał burmistrz Callahan, więc pełno jest blokad.
Nie pierdolcie, że to burmistrz wrabia naszą siostrę. No ale dobra. Dzięki wam za oglądanie. Cześć, czołem. Do zobaczenia jutro o 14. Hej, hej!